Kwiatowe wróżki. Być może nie wiecie, drogie dzieci, że na świecie żyją rusałki. To takie małe wróżki. Każda z nich ma swoje zadanie. Rusałki rodzą się mniej więcej w kwietniu, kiedy cała przyroda zaczyna budzić się do życia, wszystko rośnie i zakwita. Otóż każda rusałka przychodzi na świat, będąc odpowiedzialna za jeden kwiatek. Najpierw, gdy kwiatek kiełkuje z nasionka, kwiatowa wróżka zbiera kropelki rosy z traw i podlewa go. Później maluje go na odpowiedni kolor, bo rusałki decydują o tym, jaki kolor będzie miał kwiatek oraz jak będzie pachniał. W tym celu mają odpowiednie księgi, które zawierają wszystkie barwy, jakie kiedykolwiek istniały oraz wszystkie zapachy, jakie kiedykolwiek można było poczuć. Rusałki przeglądają księgi, a kiedy już zdecydują się na odpowiedni kolor i zapach, nadają je kwiatkowi. A ty, jak pomalowałbyś swój wymarzony kwiatek?